Robi, tylko dlatego, że jesteście takim unikalnym zarządem i robicie takie rzeczy, których gdzie indziej nie ma. 22 listopada 2010 roku mieliśmy sesję Rady Miejskiej 13 lat temu i przychodzi pani Agnieszka z sekretariatu i mówi: panie burmistrzu, dzwoni pan mecenas Fastyn z Sądu Okręgowego w Łodzi w sprawie baszty. Na wasz wniosek wystąpiliśmy do sądu o zwrot tej działki i baszty. I Fastyn mi mówi: panie burmistrzu, pani sędzia zaproponowała ugodę, ale musimy zapłacić za to, za to i tak dalej. Poprosiłem panią naczelnik, panią Anię Gajewską: matko, to tyle pieniędzy od razu i tak dalej. Ja mówię: pani Aniu, to później to przegadamy. I ja do pana mecenasa: dobra, wyrażam zgodę, niech pan podpisze ugodę. Niech pan zapewni, że ja podpiszę ugodę z sądem. No i w ten sposób właściwie po tej rozprawie 22 listopada 2010 roku ten teren stał się miasta, jak państwo wiecie, baszta i bardzo dużo tu z panią Zosią, ale też wszyscy państwo, bo ja wszystkich państwa znam z imienia, z nazwiska i z pracy tutaj i z tego, że teraz tam pół liścia nie ma prawie, bo wszystko też sprzątaliście, robiliście i jest zrobione, także i te wasze wszystkie dni sąsiada, tylko na Starym Mieście są dni sąsiada, te wszystkie rekonstrukcje, te dni polsko-ukraińskie, tylko na Starym Mieście są dni polsko-ukraińskie. Tylko na Starym Mieście są koncerty co 2 tygodnie czy co jakiś czas. I tylko tutaj u Państwa turystom dajecie basztę do zwiedzenia i dbacie. Po prostu wieloma takimi inicjatywami wyprzedzacie czas, bo tu robicie Państwo dla osób i starszych. Pani Zosia bardzo często przychodzi do ratusza. O Jezu, znowu ta pani Zosia przyszła.
Jeździ! Jeździ na rowerze.
Ciekawe, po co ona znowu przyszła. Ale no tam szybko wytłumaczy. Nigdy nie powie, że to ma być zrobione jutro, pojutrze i za 3 dni, tylko że żebyśmy rozważyli, pomyśleli i tyle. To państwo przychodziliście, że mieszka na ulicy osoba starsza, której trzeba pomóc i wy robicie składki, zbieracie się, pomagacie.
Wszystko to wiemy i za to Państwu po prostu najzwyczajniej w świecie bardzo dziękujemy. Ma Pani też, Pani Zosia jest taka bardzo operatywna, ale ma w wielu osobach z Państwa ogromne wsparcie, bo też wiem, kto upiekł powiedzmy szarlotkę, albo kto zrobił jakie tam, co na te wydarzenia. Nie, gdy ja tu przychodziłem, to wiem, że te ogórki to zrobiła ta osoba czy tamta, także wiem, jak to organizujecie Państwo, bo to robicie tam bez przedstawiania miastu 47 rachunków na to czy na tamto.
A smalec też kto zrobił wszystko.
Także bardzo Pani Zosiu dziękujemy za wszystko i cieszymy się.
Dobrze, jeszcze panie burmistrzu tekst do odczytania, bo w ferworze zapomnimy o tekście.
O, no właśnie, jeszcze
Szanowna pani Zofia Kroc, przewodnicząca zarządu osiedla Stare Miasto. Serdeczne podziękowania dla całego zarządu kadencji 2019-2023 za pracę na rzecz rozwoju aktywnej społeczności obywatelskiej. Państwa niezliczone inicjatywy, determinacja oraz wytrwałość pięknie wpisały się w okres sprawowanej kadencji w osiedlu. Wiele ważnych przedsięwzięć, działania zarządów kierowane do dużej liczby mieszkańców osiedla, zwłaszcza dla dzieci i seniorów, stanowiły istotny element kreowania rozwoju aktywnej społeczności obywatelskiej. Wymagało to od Państwa dużo pracy oraz zaangażowania, docenianej zarówno przez mieszkańców miasta, jak i władze miasta Łowicza, za co serdecznie dziękujemy. Proszę przekazać wyrazy szacunku i uznania wszystkim członkom reprezentowanego przez Panią zarządu, bez której inicjatywy te nie miałyby miejsca, wraz z życzeniami pomyślności w życiu osobistym i rodzinnym. Szczególne podziękowania należą się Pani Przewodniczącej za bardzo dobrą, merytoryczną i efektywną współpracę z organami miasta przez cały okres trwania kadencji. Z wyrazami szacunku i uznania Pan Burmistrz, no i ja. Tutaj Panu Tadeuszu podziękowania.
Słuchajcie, to dla naszego całego zarządu, bo jak gdyby nie zarząd, to co ja bym zrobiła? Bardzo dużo wam zawdzięczam. I słuchajcie, kupimy sobie ładną ramkę.
Tak.
Mamy dużo wolnych ścian. O tu pani sekretarz nam tą wycinankę obiecała.
papier czerpany tu specjalnie zamawialiśmy, także to tak, to nie jest takie byle co.
Tak? Jeden, jeden. Tak, no super.
Spód Karnaku z BG.
Bardzo dziękujemy.